Przygody Dzika Stasia. Przygoda dziesiąta. Sarenka Łucja. Tego dnia dzik Staś wstał wcześnie i przeżywał jeszcze to, że wczoraj jego mama też mogła rozmawiać z ludźmi. Ciekawe, czy dzisiaj też możesz mówić do ludzi? Zastanawiał się głośno Staś, patrząc na swoją mamę. Wydaje mi się, że nie, odparła mama. Dziki nie rozmawiają z ludźmi. Wczoraj był wyjątkowy dzień. Pamiętaj, Stasiu, że ty jesteś niesamowitym dzikiem i to, że umiesz rozmawiać z ludźmi, nie jest normą. Żadne zwierzę w lesie tego nie potrafi. Staś pomyślał jeszcze trochę i przyznał mamie rację. Rzeczywiście, nie znał żadnego innego zwierzęcia, które zna ludzką mowę. Po chwili zaszeleściły pobliskie zarośla i zza drzewa wyłoniła się sarna. Była niewielkim zwierzątkiem, choć widać było, że jest już dorosła. Spojrzała na Stasia i zwróciła się do jego mamy, mówiąc: Jaki ładny maluch! Ja swoją córeczkę ukryłam w wysokiej trawie, żeby była bezpieczna i żeby nikt jej nie znalazł. Czeka tam na mnie. Mam nadzieję, że nie spotka żadnych ludzi. Dlaczego? Ja bardzo lubię ludzi, powiedział zdziwiony Staś. Po chwili zastanowienia mały dzik zapytał jeszcze: A jak pani ma na imię? Nazywam się Łucja, odpowiedziała sarenka. Boję się, że ludzie moją córkę mogą zabrać. Czasami jest tak, że wydaje im się, że jeśli małe zwierzątko leży samo w trawie, to rodzice je zostawili albo coś im się stało. A przecież wcale tak nie jest, ale czasem trzeba przynieść coś do jedzenia. Staś myślał o tym przez chwilę. Rzeczywiście, widział czasami w lesie małe zwierzątka ukryte przed światem przez rodziców, ale to nie były porzucone zwierzęta, a rodzice do nich wracali. Małemu dzikowi nie dawała spokoju jeszcze jedna sprawa. Pani jest sarenką, prawda? Zapytał nieśmiało. Tak, odpowiedziała Łucja. Widziałem kiedyś pana jelenia. Był podobny do pani, ale dużo większy. Czy na męża sarenki mówi się jeleń? Zapytał Staś, a jego mama zwróciła mu uwagę, że to nieładnie tak dopytywać innych. Sarna odpowiedziała: Ależ niech pyta, to żaden problem. Maluch dopiero poznaje las. To dobrze, że chce wiedzieć jak najwięcej. W tym momencie odwróciła się w stronę nieco zawstydzonego Stasia i zaczęła odpowiadać. Wiele osób myśli, że sarny i jelenie to jeden gatunek zwierząt, ale wcale tak nie jest. Sarny są dużo mniejsze, a mój mąż to kozioł.
A jak nazywa się pan jeleń? Spytał Staś ośmielony odpowiedzią. Samiec jelenia to byk, a samica to łania, odpowiedziała Łucja. Staś wyglądał na bardzo zadowolonego z tego, że dowiedział się nowych rzeczy o swoich leśnych towarzyszach. Miło było was poznać, ale muszę wracać już do córeczki, powiedziała sarna Łucja i szybko pobiegła w swoją stronę. Tymczasem Staś tego dnia kładł się spać zadowolony, że dzień przyniósł nowe wiadomości.